Słuchawki J B L TUNE sześćset sześćdziesiąt N C. Na filmie pokażę, jak wykonać reset do ustawień fabrycznych tych słuchawek, czyli factory reset. W pamięci słuchawek jest ten telefon, więc jak włączę słuchawki, połączą się z telefonem. Słuchawki się połączyły. Teraz je wyłączę. Pokażę, jak wykonać reset tych słuchawek. Wykorzystamy trzy przyciski. Przycisk włączenia power i przycisk podgłaśniania plus minus. <clears throat> Trzeba te przyciski razem przytrzymać. Słuchawki się uruchomią. Zapali się dioda od A N C, czyli redukcji szumów, i dioda powiadomień włączenia, wysy-, wysyłania Bluetooth. Będzie, ta dioda będzie migała. Po pięciu sekundach słuchawki się wyłączą. Puszczamy wtedy przyciski i słuchawki się same automatycznie włączą i dioda powiadomień od Bluetooth będzie migała, ale już słuchawki nie połączą się z telefonem, ponieważ będą zresetowane, więc naciskam te dwa przyciski plus minus, wciskam przycisk power i słuchawki się włączyły, zapaliła się dioda A N C, dioda powiadomień miga, słuchawki się wyłączymy, puszczam, słuchawki się włączyły, wysyłają sygnał Bluetooth, ale już się nie łączą, ponieważ zostały zresetowane. Jeszcze je wyłączę i włączę ponownie w celu pokazania, że już się nie łączą z telefonem. Nie łączą się, ponieważ pamięć w słuchawkach została przywrócona do ustawień fabrycznych. Tak wykonujemy reset w słuchawkach J B L TUNE sześćset sześćdziesiąt N C.